Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Azachi. To już piąty odcinek serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic dwa. W poprzednim odcinku udało się skończyć scenariusz numer trzy, Uratuj Krasnoludy. I dzięki temu mamy nagrodę w scenariuszy czwartym, Sojusz z Krasnoludami. O, no skoro mamy sojusz z Krasnoludami, to sobie może zagramy czarodziejką. Staniesz do walki o skarby i surowce z czterema sprzymierzonymi przeciwnikami, aby zwyciężyć i zdobądź wszystkie wrogie miasta. O kurczę, się mam czterech na jednego. Ten teren jest bogaty w zasoby naturalne, ale strzeż się, gdy pozostawiony bez opieki zamek z pewnością się nie utrzyma. Okej. Jest mój sojusz z krasnoludami. Halo. To są moje krasnoludy. O, weźmy sobie elfy. Na start. Tym zamkiem jeszcze nie graliśmy, to akurat możemy zobaczyć, jak się tutaj będzie grało nim. Faktycznie przydałby się drugi bohater. Do zbierania tego, tych fantów. O, może być ty. A sobie wezmę cię trochę armii. Nawet podobne do siebie jesteście. Ja bym powiedział, że są te same postacie. A to ma inną mimikę. Ma inną po prostu minę. Lub tak, zostaw sobie jedną. Pozbieraj to złoto. Pójdę tutaj. No, czterech na jednego może być ciężko ugrać. Bez solidnej armii. Mnóstwo krasnoludów. Już na start widzę mocne jednostki. Jeszcze całego złota nie zebraliśmy. Co potrzebujesz? Gildii magów. Ok. Mówisz masz. Ale zasob... zaklęcie to kiepskie, nie powiem. Co ja potrzebuję na Feniksy? Rtęć, tak? Tak. Padałoby tą rtęć szybko zdobyć. No to się tym niedługo zajmiemy. O, to mi kryształ. O, jest kopalnia kryształów wolna. To weź to od razu. I co wymagasz? Kamienny krąg. Tomek i... O, o, studni nie mam. Jednorożce. Klejnoty wymagają. O, jest kopalnia złota. Ten do ataku. W sumie wziąłbym tych druidów. I tutaj wyczyścił towarzystwo. Siarka może być.
Kopalnia kamienia. Kamienny krąg, ale nie mam tego. No i sobie łuczników poulepszam. Ulepszona armia zawsze jest lepsza. Odkryj mi ten teren. Dobra. Złoto luźno stojące. O! I zamek. Stać mi na jednorożce. To z chęcią wezmę. Ile mamy do kolejnego tygodnia? Jeszcze jeden. Jeszcze parę dni mamy. To tak. Rozbudowałbym to. Ty weź to. Pozbieraj te rzeczy. Wejdź tu. Zrób studnię. I poczekamy na kolejny tydzień i będziemy mieli dodatkowe jednostki. Kowal pracujący w kuźni może ulepszyć bronię pikinierów i zbrojnych z żelaznych na stalowe. Twierdzi, że twierdzi także, że za metodę zamiany żelaznych golemów golemy stalowe. Niestety nie ma żadnych z tych jednostek. No dobra. Populacja się zwiększa. Dawaj wielkich druidów. Ulepsz elfy. Wysokie elfy. Weź rusałki. Weź was. Gdzieś tu. Ogrodzona łąka to jest to. Weź te jednorogi. A w sumie mogę poczekać. Wziąłem sobie więcej jednorogów. Już trudno. Nie wiem, tutaj są dwie skrzynki. O! Oko. To każde krasnoludy się do nas dołączą. W takim układzie. O, są duchy. Z duchami jeszcze w tej części nie walczyłem. Nie mam pojęcia, jak one się zachowują. Czy mają to samo, co w jedynce. Dobra, rozbudowany domek. Tamtych krasnoludów bym jeszcze nie tykał w takim układzie. Gargulce. Ulepszone? Nie, zwykłe. Rany, jak oni nic nie biją. szesnaście. dziewięć. Mam coś. Wejdź w to. Pacnij tutaj. Jeden zginie niestety. Rusałka jest wolna. Ten elf też. Kurczę, ja nie mam obrażeń. Dobra, tutaj przynajmniej składany.
Na szczęście tylko jeden padł. Jeden, jeden. Ale mam kopalnię złota. Dzięki temu. To za-, zdobędziemy przez zamek od razu. Weź to. Zbieraj rtęć. W jak najszybszym czasie chciałbym mieć feniksy. trzydzieści kamienia. Dużo. Dawaj to. A, czyli to jest zamek czarnoksiężnika. dwadzieścia jeden. Strzelaj w niego. Jednego na pewno zdejmie. No. Daj pomiń. Strzel w niego. Ojej, ojej, oj. Osłab go. Pacnij w niego. Pozbądź się go. Cały czas natrafiam na... A. Czym ja go atakowałem? Cały czas trafiam na jednostki, które przelatują całą mapę. Daj mi znajdowanie drogi. Może bardziej przydać. Centaury. To na razie bym zostawił. O. Cofnąłbym się do miasta. O nie. O, po was bym polazł. Dopiero potem cofnął się do miasta, ulepszył te krasnale i poszedł do góry. To jest rtęci sześć. Wy się przyłączycie? Tak, przyłączycie się. A wy? Tak. O, to ja będę miał niezłą armię krasnoludów. To, o to wychodzi. To bardzo miło. Daj to, daj to i co to jest? Drogę zastępuje ci golem noszący na szyi jaśniejący medalion. Działający, nie, działając pod wpływem impulsu, odcinasz medalion, golem pozbawiony źródła zasilania rozpada się, a tobie zostaje magiczny medalion. Kinetyczny medalion sprawia, że wszystkie twoje oddziały stają się odporne na zaklęcia paraliżujące. Spoko, kolej... Uuu, rtęć. Bomba. Patrzę, że pilnowany przez krasnale. Co tym idzie z moich sojuszników? Opłacało się tam jednak tą misję robić przedtem. Eee, teraz tak. O, o statule zapomniałem. Będzie więcej złota. Złota. Weź od razu to.
Pytanie, czy ja chcę się szarpnąć na Feniksy. W zamian za co? O, nawet nie mogę. dziesięć tysięcy, dwadzieścia, dziesięć, to na następne. O kurczę. Kamień! Proszę, bo <laughs> nie, nie mam kamienia. No nie. O! Dzień dobry. Eee, taka armia to nie armia. No to pupcia blada. Ale mam Feniksy. Dawaj jednego feniora. Ty jesteś spoko. Tubkę masz, super szybkość. Daj mi za was rusałki. Was ulepsz. I oczywiście już nie mam pieniędzy. Także to by było na tyle. Atak goblinów. Oczywiście, że was zabieram. Ten bohater będzie miał lepszą armię niż w początku przypuszczałem, że będzie mógł mieć. Coś tam dożyć łuczników. No i pozbądź się tego gościa. Oczywiście nie dojdziesz. Bo po co? To jest? Na dół. Lokaj otwiera drzwi i dokładnie ci się przygląda. Nie znasz się na dyplomacji, ani nie jesteś na tyle sławnym bohaterem, by móc spotkać się z moim panem. Mówi, wróć, kiedy na to zasługujesz. O! Pomarańczowy to... Pomarańczowy? To jest żółty. Warto byłoby się go pozbyć zawczasu. Uhuhu, osiemdziesięciu aż masz. A dobrze, to tylko niziołki. Damy ci kamienną skórę, żebyś przypadkiem nie padł. Lecz tutaj już on się wskrzesza, czy nie? O, pozbądź się rusałek. Akurat latają na całą mapę i będę tylko drażnić. Idź tu. Mam nadzieję, że nie uciekniesz. dwadzieścia jeden obrażeń. Ile tam ci zostało zdrowia? trzydzieści trzy. I tak mało jeszcze. Błogosławieństwo dam na ciebie. A pozbądź się was. Pozbądź się was. Nie pozbyłeś się. Ale grunt, żeby nic nie straciliśmy. Daj mi znajdowanie drogi. Po raz kolejny. Ja, czy ona będzie warta? O, nawet nie wiem, jaki ona może mieć poziom. Już powiem. Gdzieś poziom napisany nie ma. No dobra, w pierwszej kolejności się udam na zamek. Jednak wolę się pierw go pozbyć. Móc sobie potem swobodnie poruszać po tym terenie. Zwłaszcza, że go już widzę. O, tutaj jest kolejny żółty. Grupa. Nie brzmi to jakoś strasznie. Może jest, że Feniksy mogą paść.
I na was to. Daj pomiń. Oni nas właśnie wyjdą. W końcu komputer. Nie umiałby tutaj usiedzieć. A jeden sobie leży. Trzy dziki padły. Dobra, wy dobijcie go. Możesz się udać pod mury. Ała, zabolało akurat. Serio jednego druida zabiłeś? Dobra, osłab was. Się uparli na to druidy. Ale wam biedne zrobiły. Dalej. Jeden wojownik. Masz kur... Dobra, Feniksy, wlatujecie tam do zamku. Dodaj pomiń. Dalej w niego. Atakuj. Że kiedyś go oślepisz. No, w końcu. Tutaj nic nie zrobię, tutaj tylko Feniksy mogą coś zrobić. Dobra, to mamy scenariusz wygrany. Scenariusz. Walkę. Lodowy płaszcz. O, łucznictwo się przydało, mamy dwóch łuczników. Co ty tu miałeś? Nic nie miałeś. Daj mi statuę od razu. Będzie więcej złota dla nas. Tysiaczek. Oczko. Gobliny uciekałem przed twoją potęgą. Oczywiście, że nie chcę was gonić. Ale mam to. Co to? Święte zaklęcie. Nie chcę tego. Nie jest mi to w ogóle potrzebne do szczęścia. Ty mi tam przejmowałeś to. Ja jestem w stanie cię pokonać. No to jest pytanie. No. Horda. Ja mogę sobie coś dorzucić. Ośmiu, dwóch, siedmiu. Mała liczba wojska, nie powiem. Tyle tydzień? Za dwa dni. Mniej więcej powinien się w tamte rejony doturlać. Teraz też zabieramy kopalnię złota. Aha, on tu wraca. Tak się tutaj na niego zaczaić. Niech się pobawi z nami. Niech spróbuje odbić swój zamek. Weterani mnóstwo. A tutaj...
O, spoko. Mi targowisko. Do czasu się może przydać. Czy ty mnie pójdziesz zaatakować? Nie, nie pójdziesz. Ale ja nie mogę ci pozwolić iść w tamtą stronę. Eee, nawigacja. O! Złoty łuk. Więc ja bym cię przytulił. Mistrz miecza. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy sobie bohatera. Może nie nekromantę. O, właśnie ciebie. I teraz tak. Teraz to może nie. Nie bardzo. Zobaczcie, kolejność to chce Feniksy. Trzech Feniksów tam się już musi wystraszyć. Ulepsz was. Weź was. Weź was, żebyście w końcu byli użyteczni. Ale fajny soundtrack. Weź was. Tyle, ile wciśniesz. Zapisałbym, czy on mi przypadkiem nie przejmie zamku. Nawet jak go przejmie, to mogę mieć to w nosie. O, idealnie. Jeszcze go sięgnę atakiem. Czy w sumie ruchem. Nie wiem, czemu każdy z nich ma nawigację. Początkowo. pięćdziesiąt procent. dziesięć procent zwiększone obrażenia. piętnaście masz tak. dwudziestu dwóch. Daj tak. Poleć tak. On rzucił. A. Blokowałem zaklęcie, okej. Spoczko. Nie, czy ty jesteś twierdzą, czyli ten zamek musiałeś przejąć. Ja pierniczę. Więc nie zdziwię się, jak za chwilę drugi padnie. To by było na tyle z Feniksów. Ich przydatności bojowej. Jakby ktoś pytał, czy są użyteczni. Nie są. Jedynie, że są szybsi. Dobra, udało się go pokonać. No i mogę balistykę sobie wziąć. Możemy teraz zobaczyć, czy jesteśmy na tyle sławni, by móc... A, faktycznie nie jesteśmy. Nie pozbądź się od ciebie. A tutaj to już Feniks już da radę. Nie powinien umrzeć.
Na szczęście nawet on nie zdążył uciec. E, daj mi mądrość. Teraz kup ten łuk. I mi go dostarcz. Ty przy... Odbij te kopalnie. Coś tu mam czerwonego, tylko nie wiem. Kurczę, co? Drażni mi ten czerwony kolor tutaj. Dobra, przejmij to. Mamy trzy zamki, to jest, nie jest najgorzej. Weź mi nie stać na takie frykasy. Daj mi niziołków więcej. E, tutaj. Buduj kryształowy ogród. O, od góry się kręcą. Pewnie rycerz. Was nie muszę atakować. Was mógłbym zgarnąć. Was mógłbym pokonać. Dobra, pójdziemy do góry. A. To się miałem udać jeszcze. Ty miałeś iść tutaj. Ty miałeś iść przejąć to. Coś tam pozwiedzać. Zobaczymy, czy on jest... Nie znasz się na dyplomacji, nie jesteś... Bla, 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 bla. To nieźle. Uuu. Już widzę, gdzie ma żółtą osadę. Gdzieś w tym kierunku. Może wypadałoby się nim zająć. Jeszcze jak masz błyskawicę, to na pewno będę szczęśliwy. Walki z tobą. trzydzieści dziewięć. Daj mi to. W sumie ty pójdziesz do góry. Ty też ulepszysz przy okazji. Tutaj bym sobie bohatera zrekrutował. Jakiegoś tam do zbierania. Możesz być ty. A ty tutaj masz. Nic tutaj nie ma zbytnio ciekawego. Tak, ognia. Pozbędę się, żeby mieć szybko, szybszą drogę. I teraz tak. Pa. Strzelaj tutaj. Nimi się może zająć w sumie krasnolud. I jednorożec oczywiście, o ile nie padnie. trzydzieści siedem. Dobra, jeden padł. Ja oceniłem ich możliwości. Zapomniałem, że oni się o, o pięć ruszają. Palnij w niego. Osłab tego. Ty mi tutaj nie powinieneś kółko zrobić. Zabij was. O, ty zabijesz tego, ty zabijesz tego. Dobra, tam jeden jednorożec to, to jako tako ta strata do przeżycia. Ja bym chciał coś tutaj, no. Tytanów bym na pewno chciał. dwanaście tysięcy, na razie mogę zbudować tą odlewnię. Uuu, gdzie ty mi kolego uciekasz?
Dobra, walnij piki. No. I Mendo. Ty się kieruj do tego. Ty. Weź iść tutaj. Ulepszyć krasnale. Ty sobie to zbuduj. Tamten zamek muszę rozbudować w końcu. Daj mi tęczę. dziesięć kryształów, wow. To przejmie tamten gagatek, to też przejmie tamten gagatek. Ty rozświetl mi tutaj okolice. Siarka, mówisz? O, jest i zamek pana, żół pana żółtego. Nie daj mi te powiedz, sikorki, rusałki. Ulepsz was. Zostawię ich sobie. Pójdziesz po tych krasnali. Ty przejmij to. Przejmij również to. Tutaj. A, to potrzebujesz gildii magów. Bo na razie mnie stać. cztery tysiące dziennie przechodu. Dobrze kojarzę? No cztery i pół nawet. Jest dobrze zatem. Daj mi fosę od razu. Nie mam tych najtańszych rzeczy. Sobie tam uciekasz. Dobra, udało mi się zdążyć przed nowym tygodniem. To najważniejsze. To nie będzie miał dostępnej armii dla siebie. Dobra, Feniksy musicie jednak wejść tam. Nikt inny tam niestety nie wejdzie. Macie, kurczę, te strzały. Spróbujcie tam paść, to się zirytuje. A ty leżysz. Bądź się ciebie. O, że masz coś ofensywnego. Oczywiście, że nie masz. Ale największa siła jest w krasnoludach, które nie mają ruchu. Żeby przejść przez mury. Dobra, łucznictwo. Żółty za chwilę będzie pokonany. A co ty tu masz? Nic ciekawego, ale to targowisko bym sobie zbudował, żeby mieć... Zmniejsza się kurs? Tak, zmniejsza się. I ta mechanika została tutaj już wprowadzona. I mamy błyskawicę. A ty ile masz mocy? I dużo. Nie powinien sięgnąć. Taką nadzieję. Ale w razie jakbyś czystym przypadkiem tu sięgnął, to już sobie nic nie wykupisz. Mogą być wilki jeszcze.
Ja tutaj będę miał przynajmniej spokój od ciebie. Daj mi tą siarkę. Bo ile oni mają tych kurczę zamków? Ktoś miał już... Ktoś chyba ucieka do trzeciego zamku. Krasnoludy się dołączają. No dobra, w sumie gonitwą za żółtym. Ogólnie dalej tą ekspansją tutaj próbą ich pokonania. Zajmiemy się już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!